Cały czas mówimy od kilkunastu czy kilku, kilkudziesięciu lat, mówi się, że jest wymagana w, w, wymagane są prace dotyczące remontu, natomiast nigdy nie wiedzieliśmy, na czym faktycznie te prace mają polegać. Opracowanie tego dokumentu akurat pokaże nam faktycznie założenia, które w, muszą być wprowadzone w, w życie. Faktyczne kwoty akurat, które będą w, w, musiały być zabezpieczone na realizację tego zadania i możliwości samorządów.
Zgodnie z wytycznymi programu Kolej Plus jesteśmy zobowiązani, aby do, ostatecznie do wniosku, który będzie elementem oceny merytorycznej w Ministerstwie Infrastruktury, aby już jego elementem była taka wstępna dokumentacja projektowa. I ten dzisiejszy dokument jest takim, taką wstępną dokumentacją projektową. Jest, jest dokumentem planistyczno-prognostycznym, który po pierwsze inwentaryzuje to, co, to, co jest i mówi nam o tym, co jest potrzebne, jakie są, jakie jest zapotrzebowanie, jakie są możliwości, jakie są... Zresztą tak się przygotowuje każdą inwestycję kolejową, że najpierw trzeba zbadać, jakie są potencjalne potoki na przykład pasażerów i to wszystko firma B B F z Poznania, z którą dzisiaj podpisaliśmy umowę, zobowiązała się, że do piętnastego listopada dla nas zrobi, tak abyśmy mogli złożyć kompletny wniosek.
Chodzi o również Głubczyce, które w tym programie są kluczowe, ponieważ na dzień dzisiejszy chodzi o to, żeby tym, tą inwestycją wyeliminować wykluczenie tej miejscowości z dostępu do miasta wojewódzkiego. I chodzi o to, żeby to połączenie uruchomić w ten sposób, żeby mieszkańcy Głubczyc mieli możliwość dojazdu do miasta wojewódzkiego w jak najlepszym warunkach i czasie. To jest oczywiście analiza wstępna, która, której zadaniem jest odpowiedzenie sobie na pytanie, czy program z punktu widzenia efektów jest opłacalny. Jeżeli ten pierwszy etap wykonamy i umieścimy ten program na liście projektów w programie Kolej Plus, to jest duża szansa, że w następnej kolejności Państwo przystąpicie już do następnego etapu, po zakwalifikowaniu oczywiście według tam listy rankingowej, a następnym etapem będzie projekt i budowa tej linii.
Od ponad dwudziestu lat, od czasu nieszczęsnej w skutkach decyzji o likwidacji linii, czy na początku zawieszeniu ruchu pociągów na linii kolejowej do Głubczyc, ten fragment województwa opolskiego stanowił taką białą plamę. Jesteśmy obecnie na etapie podpisania Umowy na wykonanie wstępnego studium planistyczno-prognostycznego i ufamy, że ten dokument będzie kolejnym krokiem w celu odwrócenia tych skutków tamtej decyzji, o której powiedziałem, i przyczyni się do wznowienia ruchu nie tylko towarowego, bo on częściowo istnieje już dzisiaj, ale także ruchu pasażerskiego. Uważam, że jest to szansa dla nas. Racibórz stanie się stacją węzłową, natomiast niewątpliwie pozwoli to także wzmocnić nasze powiązania z województwem opolskim i zapewnić lepszy dojazd do instytucji, miejsc pracy, do szkół.